Formalności. Menedżerem roku dwa tysiące jedenastego Regionu Łódzkiego w kategorii małe i średnie przedsiębiorstwo zostaje pan Krzysztof Białkowski, właściciel firmy B K Biznes. Gorące brawa, zapraszamy na scenę.
Tylko frontem do nas, prosimy.
Statuetkę wręcza pan Marcin Polak, prezes Polska Presse. Dyplom wręcza redaktor naczelny Dziennika Łódzkiego pan Robert Sakowski.
Tak, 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 ten dyplom trochę w naszą stronę.
Dyplom do fotoreporterów, proszę. I kwiaty od pana Krzysztofa Białkowskiego, przepraszam, od pana Krzysztofa Borkowskiego. Chwileczka krótka dla fotoreporterów i prosimy o pozostanie na scenę.
Podziękować szanownej kapitule, elektorom i organizatorom za dostrzeżenie i wyróżnienie mojej firmy, zwłaszcza w tak trudnych czasach innych, zwłaszcza dla branży budowlanej. Dziękuję bardzo. Chciałem też z tego miejsca zadedykować i podziękować swojej rodzinie, zwłaszcza swojej żonie, za wsparcie i pomoc i że nierzadko kosztem rodziny ten sukces powstawał. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. A laureat nagrody otrzymuje również zaproszenie na wenecki bal maskowy dwa tysiące jedenastego Regionu Łódzkiego w kategorii Duża Firma. Otrzymuje pan Piotr Tokarski, wiceprezes zarządu Ceramika Paradyż. Pan prezes Marcin Polak wręcza statuetkę. Ciężka, prawda? Pan Krzysztof Borkowski dyplom, redaktor naczelny Dziennika Łódzkiego Robert Sakowski kwiaty i oczywiście do tego jeszcze zaproszenie na wenecki bal maskowy yy, ufundowane przez tutejszy Dom Towarzystwa Kredykowego. Bardzo prosimy, mikrofon jest pański przez kilka chwil.
Muszę Państwu powiedzieć, że faktycznie czuć odpowiedzialność. Proszę Państwa, bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim Państwu, którzy doceniliście Ceramikę Paradyż, bo to Ceramika Paradyż wygrała. To ponad tysiąc siedemset ludzi, którzy codziennie w trudzie i w znoju pracuje nad pięknymi płytkami. Zapraszam do obejrzenia naszej kolekcji, ale i pracuje właśnie nad takimi chwilami jak ta. Ja życzę Państwu, wszystkim nam, mieszkańcom województwa łódzkiego, żeby te proporcje w niedługim czasie pomiędzy ilościami firm małych i średnich, a dużych zmieniły się, żeby ponad sto firm było właśnie dużych i jestem pewien, że do tego dojdzie, bo Łódzkie zasługuje na to. To nie tylko centrum Polski, ale to przede wszystkim bardzo mądrzy, bardzo pracowici ludzie. Dziękuję serdecznie jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o pozostanie pan na scenie.